Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Alicja Kropiwnicka. Zapraszam na krótki spacer. Mazury, cud natury i to jest prawda. Co możemy znaleźć na Mazurach naprawdę? Wybór ziół, masa ziół. Dosłownie możemy sobie tutaj zbierać, co komu potrzebne i co trafimy tak naprawdę. Ale ja tutaj, słuchajcie, odkryłam taką miejscówkę. Co się pojawi za zakrętem? Za chwilę zobaczymy. Już dochodzimy do miejsca, które chcę Wam pokazać. I roślinę leczniczą, którą też chcę Wam pokazać. Proszę zobaczyć, jaki piękny żywokost. I tutaj, słuchajcie, jest masa tego żywokostu. Ja po prostu jak zobaczyłam ten żywokost, to się ucieszyłam, jak wędkarz złowi rybę 10-kilogramową. Czasami trafiał mi się jakiś tam okaz pojedynczy, natomiast tutaj proszę zobaczyć, ile tego żywokostu jest. O, nawet nisko sobie tutaj się położył, odpoczywa. Proszę popatrzeć. To jest stanowisko żywokostu, naturalne stanowisko żywokostu. Jak pięknie kwitnie fioletowo. Proszę. Jest to bardzo cenna roślina lecznicza. Zarówno wykorzystujemy kwiaty, liście, korzeń również jest pozyskiwany. Kwitnie właśnie od lipca, więc możemy tutaj sobie zbierać i identyfikować, jak ktoś nie zna. Wyciągi z żywokostu działają przeciwkaszlowo, osłaniająco, powlekająco, przeciwzapalnie. Zawiera alantoinę, zawiera krzemionkę, zawiera śluzy, więc działa powlekająco na nasz układ pokarmowy, na nasz układ oddechowy, przy jakichś wrzodach, czy kaszlu, czy katarze, czy grypie. Jeżeli mamy zapalenie płuc, krtani, tchawicy, to wówczas też możemy zastosować. Świetny przy chorobie wrzodowej. Ale ja to tak lubię, słuchajcie, ten żywokost zastosować zewnętrznie. I wówczas przygotowujemy maceraty. Maceraty na bazie gliceryny, na bazie oleju czy na bazie octu. Jak sama nazwa mówi, żywokost żywi kości, więc generalnie polecany jest po złamaniach, przy jakichś obrzękach, kontuzje sportowe, mięśni zmęczone pracą albo ewentualnie uprawianiem sportu.
Jeżeli pozyskujemy korzeń, to wykupujemy jego jesienią. Wówczas trzeba bardzo szybko oczyścić, pokroić i wysuszyć, bo później jest tak twardy, że nawet żadną maszynką albo nożem nie da rady jego po prostu rozdrobnić. A rozdrobniony surowiec działa skutecznie, możemy wyekstrahować więcej substancji leczniczych. Ja tutaj jeszcze mam zamiar wypróbować i wykonać syrop żywokostowy. Ale jeżeli będzie już korzeń, to wówczas pozyskam ten korzeń i zrobię syrop żywokostowy. Możemy wykonywać również nalewki. Nalewka z korzenia żywokostu lub właśnie z liści. Jedna część ziół. Dodajemy 5 części alkoholu 40% i wówczas odstawiamy na 10-14 dni i mamy taką nalewkę żywokostową, którą możemy smarować miejsca obolałe, kolana, łokcie, kręgosłup. Ja polecam wykonywanie odwarów z żywokostu do przemywania twarzy, na wszelkiego rodzaju wypryski. Można zastosować również na okłady na oczy. Także roślina cudowna, roślina poszukiwana, ale żeby w takiej ilości ją spotkać, słuchajcie, to mi się pierwszy raz zdarzyło. Lubi właśnie takie podmokłe tereny. Zapraszam do spacerów, zapraszam do zwiedzania zakątków, zarośli, traw, opuszczonych miejsc. Wówczas znajdziemy naprawdę zielarskie skarby. I jeszcze dzisiaj spróbuję zebrać zaraz właśnie trochę samych wierzchołków tego właśnie żywokostu i wykonać ocet żywokostowy. A do czego stosujemy? Jakie ma zastosowanie ocet żywokostowy? Jak zrobię, to Wam powiem. <laughs>